Udało nam się wygrać spotkanie i jesteśmy dalej w walce o awans. Są szanse na awans i dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Troszkę się ścisk zrobił z przodu, dla nas to lepiej. My już troszkę z górą już mecze zagraliśmy, bo za nami mecze z Wólką, z Sanem właśnie, z Huciskiem. Także myślę, że coś jeszcze ugramy w tej rundzie.
A czy ten awans jest rzeczywiście na wyciągnięcie ręki?
No powiem, że mam ambicje, żeby awansować, ale to wszystko się okaże na boisku.
Mecz był moim zdaniem wyrównany. Zasłużyliśmy na tę porażkę. Mieliśmy kilka sytuacji bardzo dogodnych, które żeśmy nie wykorzystali. Szkoda tego, szkoda straconych punktów. Ale cóż zrobić, będziemy grali dalej, zobaczymy.
San Kłyżów nie rezygnuje z walki o awans?
Oczywiście, że nie rezygnujemy, będziemy grać dalej, zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Jest jeszcze dużo meczów do końca rundy, także, także, także będziemy walczyć do końca.
No sporo się dzieje w tej grupie ostatnio.
Sporo się dzieje, drużyny po, podłączały do czołówki, także do, do, do nas, do Huciska, jest Jarocin, jest, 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 jest Ulanów teraz. No i inne drużyny, Jeżowe, Krzeszów, Krzeszów coś tam przegrał teraz, ale, ale jest około sześciu drużyn, które będą liczyć się w walce o awans do klasy okręgowej. Oczywiście, że się fajnie robi, będzie ciekawa walka do końca. Teraz mamy mecz z Huciskiem u siebie. Także, także, także same, same takie mecze, mecze w czubie tabeli.